Z okazji Dnia Ojca, żeby przestał mnie nazywać pyskate licho i czarownicą. <laughs>
Mój tata jest najlepszy w...
Na pewno robienie mi na złość.
Potrafi okazać dużą miłość dla mojej córki, gdzie ona uwielbia spędzać czas z dziadkiem.
Trenerem sztuk walki i zdecydowanie to jest jego konik.
Mój tatuś jest najlepszy w dokuczaniu mi. <laughs> No serio, serio. No, często sobie dokuczamy, oczywiście w formie żartów, ale
Zawodowym kierowcą, więc na pewno jest bardzo dobrym kierowcą i to mu wychodzi świetnie. Jest dobrym człowiekiem, wrażliwym.
Jest wspaniałym człowiekiem i na pewno nauczył mnie wiele w życiu. Wiele od niego się uczyłam tak naprawdę przez doświadczenie, jakie gdzieś tam przechodziliśmy, jakie mój tata tak samo gdzieś tam od dziecka wiele doświadczył, wiele musiał dźwigać na swoich barkach.
tak naprawdę jest człowiekiem, który potrafi wszystko, może trochę mniej gotować, ale potrafi wszystko. Nawet jak czegoś nie potrafi, to próbuje, więc no, dużo, dużo się od niego tego uczę.
W prowadzeniu samochodu. Zawsze jak prowadzi auto, to można się czuć bezpiecznie, jest wiadomo, że doprowadzi nas do celu.
Właściwie to takich dużo męskich rzeczy, bo no, jesteśmy kobietami, uprawiamy, można powiedzieć, męską dyscyplinę sportu i ja na przykład jestem jedynaczką, nie ma syna, więc dużo rzeczy takich mnie uczy, można powiedzieć, tak jakby miał syna, dużo majsterkowania. Tak.
Pokazał mi tak naprawdę, czym jest sport, czym jest zasada fair play i zdecydowanie właśnie sport nas tak połączył i trzyma do dziś.
No, ostatnio na przykład wyciągam gwoździe z desek. Uczył mnie, jak to prawidłowo robić, żeby nie wyłamać gwoździa, żeby go szybko wyjąć i sprawnie. <laughs>
I jak były wakacje, gdzieś tam zawsze nie chodziłam już do szkoły, to zawsze jeździłam po całym świecie tak z tatą. No bardziej po Europie, ale w ciężarówce zawsze tam są dwa łóżka, jedno na górze, jedno na dole, więc ja na górę się zawsze wdrapywałam i jeździłam z tatą w podróże.
Mój tata nauczył mnie przygotowywania auta do malowania, bo jest z zawodu lakiernikiem samochodowym, także wykorzystywałam wolny czas i pomagałam mu w warsztacie samochodowym.
Na pewno spokoju, bo jest człowiekiem opanowanym. Takie trochę przeciwieństwo mamy, więc ja mam bardziej charakter po tacie, dlatego jestem bardziej spokojnym człowiekiem. Może nie zawsze na boisku to widać.
No, oczywiście, nauczył mnie na rowerze. Czekała, aż się sama nauczę, dopóki się 3 razy nie wywaliłam i się nie nauczyłam. <laughs> Ale się w końcu nauczyłam. Do rzeki też mnie wrzucił i się też nauczyłam pływać. Nie.
Mój tata nauczył mnie, jak wspierać swoich bliskich we wszystkim, co się robi i jak pomagać i dawać dużo energii.
Pokory zdecydowanie, szacunku do innych i też tak naprawdę sportu, bo u niego zaczynałam właśnie w sztukach walki, więc wyszłam spod jego ręki.
Bardzo Cię kocham i jesteś najlepszym tatą na świecie i mam nadzieję, No i mam nadzieję, że będzie tak zawsze i mimo odległości będziemy się zawsze trzymać razem.
Z okazji Dnia Ojca chciałam złożyć najserdeczniejsze, najgorętsze życzenia. Życzę pięknego życia, pięknego życia i pociechy ze swojej najwspanialszej córeczki, jedynej. I oczywiście reszty dzieci <laughs> też, ale chciałam powiedzieć, że bardzo Cię kocham i jesteś dla mnie wszystkim.